No i z cyklu drugie życie, drugie życie, no bo ostatnie życie to już było tego starego jak świat, siedemdziesiąty pierwszy rok wyłącznika ciśnieniowego, który niestety został rozbity przez tego, kto wyrzucił tą porządną sprężarkę na złom. Zastąpimy to gruziąckim porządnym, starym, wiekowym, ale przystosowanym do ciśnienia czternaście barów, osiem dwa rocznik wyłącznikiem, który będzie sterował tym silnikiem. No i prawo ma elektrony popłyną i będzie się działo. No i założymy sobie taki wyłącznik. Drugie życie wyłącznika od maszyny do szycia. Będzie z niego trochę życia, ma termik. Nawet wygląda, że jest dobrze ustawiony. Prąd dwa dwa, silnik jeden jeden kilowata, mniej więcej powinno się zgadzać. Wyłącznik podłączony, zrobimy próbę. Trzeba jeszcze zaślepić rurkę od prężnika. Zobaczymy, jak będzie kompresorek brykał. Zawór zwrotny jest, on jest trochę nieszczelny. Tak wygląda w środku, brudny, zasypiały. Troszkę uciągnięty.